Zawsze słowo Grzegorz Wołoszyn. Demon powszedni. Mój demon powszedni pachnie francuskimi perfumami. Waży niewiele ponad czterdzieści kilo. Ma dwadzieścia cztery lata i sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Jak przystało na demona, ma ciemne włosy, ale farbowane o fałszywym połysku i wyszczotkowane starannie aż po same końce sięgające pasa. Mój demon ma czarujący uśmiech i bystre spojrzenie pod pewnie zarysowanymi brwiami. Twarzyczkę drobną jak dziecko, woskowe stopy i dłonie, które tak łatwo ściskają mi przełyk. Właściwie cała jego groza zawiera się w nieobecności, w myśl zasady, że zło jest brakiem dobra. Mój demon powszedni, jak każdy inny demon, jest upadłym aniołem.